Cześć wam wszystkim. Z tej strony Łukasz Zenek i właśnie o palcem przykryłem dał. Podjechał Erką i dał mi kamerę. Coś tam pomarodzimy wam dzisiaj. Ogólnie kombajn już muci, godzina. Gdzie on jest? Widać go? Gdzieś tam jest sobie. Kombajn muci. I wydajemy sobie cały czas radę. Dobra, poczekajcie. No witajcie, powiem wam tak, dzisiaj jest wtorek. To od tygodnia praktycznie kosimy. No, nam oczywiście rzepak to był różnie koszony, bo był wilgotny, ale pszenica tak naprawdę od rana do wieczora. Działamy tak jak to w ostatnim odcinku, jesteśmy ciągle na tym samym polu. A jak wspominałem, ciągnik wymagał małego serwisu, czyli tam naprawienie rozdzielacza, skrócenie łańcucha. Łańcuch i tak już jest do wymiany, bo ogniwka są już tak, są tak już powyrabiane, że w każdej chwili taką pęknie, więc mam nadzieję, im później tym lepiej. Mam już 280 balotów. Już to fajnie wygląda, zapewne z daleka. Łańcuch świetnie, skrócenie łańcucha mi o wiele pomógł. Troszeczkę lepiej to mi, szybciej mi się robi i lepiej presa chodzi. No to dobrze, że w sumie dał mi tą kamerę, bo już mi się spać chciało. No nie wiem, godzina 11. Już mi się przysypiało. No to już jest, wiecie, no tydzień żniw, no. Przed nami, jeżeli chcemy w ogóle myśleć o jakimś takim, to jeszcze cały tydzień takiej intensywnej roboty. Bo można to, jeżeli uda nam się skończyć przed dzisiejszym deszczem te pole, to zostanie jeszcze takie 27-hektarowe strategiczne pole pszenic, połapanie odmian do siewu, no i no już taka można powiedzieć luźne koszenie, tam gdzieś 10, tam gdzieś 10 hektarów, takie kawałeczki. Zawsze te kawałki się fajniej kosi, ponieważ no wiadomo, im mniej, tym szybciej. Chociaż ekonomicznie zawsze lepiej jest większe. To już zmęczenie doskwiera. Trochę tych balotów już jest. Ja na pewno nie będę robił tyle co w zeszłym roku. W zeszłym roku zrobiłem 900 balotów, 500 nam spalili, więc jeszcze zostało, więc bo ogólnie miało iść to na sprzedaż. Te co się spaliły, no niestety ktoś nam tego pozbawił.
A jak tam u was żniwa? No właśnie. To nie rozmawiam tam z różnymi znajomymi, to tak różnie. Jedni narzekają, jedni się cieszą, drudzy twierdzą, że ani lepiej, ani gorzej, więc naprawdę to wszystko uzależnione jest nie wiem od czego. Tu już można, wspominałem w wcześniejszym odcinku, że można byłoby porównać pszenica po rzepaku, pszenica po pszenicy. No ojciec stwierdził, że nie ma różnicy, że tak tyle samo przejeżdża, w tym samym miejscu ma zbiornik, tyle samo mu pokazuje, więc jeżeli to się podtrzyma na innych polach, no to można powiedzieć, że ten rok na pszenicę był o wiele lepszy jak zeszły. Ale to mówię, to jest wszystko jeszcze zbyt świeże, zbyt mało zrobione, żeby... Strasznie mnie głowa boli. Nie wiem dlaczego. O, idzie sobie balot. Grzeje mi się traktor. No na pewno nieumiejętność czyszczenia tych chłodnic. Myłem praktycznie pół godziny. Przepłukiwałem ją. No nie jestem w stanie wyciągnąć z tych żeberek brudów, tych wszystkich brudów, co tam jest. Ponieważ no też nie mam takiego dostępu dobrego. Trzeba byłoby ją wyciągnąć. Bo wystarczy troszeczkę kurzu się zbierze na siatce i już podnosi mi się temperatura, więc co jakiś czas wychodzę, czyszczę i jadę dalej. O, to ogólnie jest no, też sporo kurzu, ale to no, jeżeli siateczka jest na pół czysta, to powinno chłodzenie być, więc no może z takiego profila nie mam tego stojaka, czy jak to zwał, na szybę, więc potrzymam tak w ręku. Tak to wygląda. Powiem wam, że słoma tutaj widać, że jest inna odmiana. To jest odmiana Sailora, to tam gdzie kosiliśmy niedzielę. Nie wiem, czy będzie z tego odcinek, czy... Ale znajdują się tam informacje na naszej stronie facebookowej. I widać faktycznie jest zupełnie dłuższa i trochę więcej tej słomy jest jak na Euforii. Euforia strasznie się kruszyła, a tu powiem wam, że już zaczyna się robić przyjemnie. Ona jest troszeczkę dłuższa, troszeczkę taka bardziej słoma zieleńsza. Założę czapkę, będzie lepiej. I myślę, że o wiele lepiej to balotuje. Wiadomo, każda odmiana ma swoje tam specyficzne Specyfikę. No mamy kombaj, znaczy nie, kombaj może nie, ale mamy wózek, kombaj mamy tam. No już wjeżdża w takie troszeczkę słabsze pole. Myśmy te pole troszeczkę wyjałowili, staramy się już od 2 lat nie naprawić. No i są efekty w tym roku, w zeszłym roku już był efekt, ale słomy jest teraz. No mówię wam, inna odmiana. Naprawdę widać, że tej słomy jest o wiele lepiej. Jest trochę tego, nie? Tam mamy. Trochę chyba za szybko lecę z tą kamerą. Mówię, co chwilę balocik. No jak ona będzie mi się tak co chwilę wychodził balot, to zaraz mi się znowu zagrzeje pasek od podawania siatki i będzie podawał, jak ja nie będę chciał. No to jest właśnie... Presa ogólnie fabrycznie miała inny pasek, taki troszeczkę o takich frezach, jak w pralkach jest. A teraz jest jednolity, płaski. A jeżeli ktoś ma z nim problem, to ja bym od razu radził wymienić te rolki. Bo tam można je troszeczkę rozszerzyć, ale te rolki o Jezu, brakuje mi słów. Jak je troszeczkę no, wsadzicie tam podkładki, one będą trochę szersze, no to tam już naciąg siatki jest troszeczkę się zmienia, więc najlepiej zmienić się rolki. Zresztą dealer wam powinien doradzić, bo u mnie nie umiał doradzić. Co się działo? Po prostu w trakcie jazdy, w trakcie robienia balotów, ona samoczynnie mi siatka podawała balota i ona się tam owijała o rolkę, więc nie podawała. Ale to tylko i wyłącznie wtedy, kiedy intensywnie wychodziły baloty, więc przy takiej słomie raz mi się chyba zdarzyło. A przy siano kiszące takiej gęstej częściej. O, jest balot. Tam Zenek sobie siedzi, stoi. Tak to wszystko wygląda. Dobra, w sumie nagram coś, bo on mówił, że jeszcze jak będzie wracał nas tam wstępną przyczepą, to mi zabierze tą kamerę. A ja po prostu postaram się jeszcze coś dopowiedzieć. Może już będę po obiedzie, żona mi przywiezie. <laughs> To już może będę bardziej gadatliwy, bo szczerze, no co... Ja już od półtora tygodnia nie jadłem w domu obiadu. Wszystko na polu. Tak się zdarzyło. Ogólnie zawsze takie jest te obiady, no jak człowiek był troszeczkę mniejszy dzieckiem, to cieszyły go te obiady na pola, nie wiem, jakoś zawsze lepiej smakowało.
Wszystko się jadło, nie, no nawet to, co nie smakowało, to i tak smakowało. No ale tak jak się ma rodzinę, to tak trochę człowiek tęskni za wspólnymi obiadami. Bo jednak no takie nie jest to już miłe. Ale myślę, że jak będzie pogoda, to jeszcze tydzień. No i ten wspólny posiłek zjemy. Dobra. To zobaczymy, co będzie dalej. Może się coś zepsuje. Nie no, nie życzcie mi tego, dajcie mi to skoczyć, ale wałek jest naprawdę masakryczny. Naprawdę jest to Salior jest o wiele większą, dłuższą rośliną. Jeżeli ktoś jeszcze ma zamiar, ogólnie jest to pszenica, myśmy ją zakupili w 17 roku. Dlatego, ponieważ można ją było siać po burakach. Przyszły wtedy te ulewy, no to w listopadzie myśmy ją siali. Powiem wam, mizerna, mizerna jakość była. Słabe wschody, no tak byliśmy niezadowoleni, ale nie było co siać. To już posiałem w normalnym terminie we wrześniu, w październiku. I powiem wam, o wiele lepiej jest, o wiele lepiej ta wyglądała, plonowała, a teraz od 2 lat już naprawdę nie zawodzi nas, chociaż no ona się już, no mamy ją w zbiorniku, więc zawsze jak już nie będziemy mieli co siać, to na pewno ją weźmiemy, bo mam teraz dwie odmiany, Argumenta z Prokamu i Findusa chyba też z Prokamu. Znaczy no, to jest ci, co nam sprzedają. Zobaczymy, jak one będą plonować, zobaczymy, jeżeli będą dobrze plonować, a wyglądają naprawdę ładnie, no to zrezygnujemy w tym roku z Saliora, po prostu go wezmę jako w kwalifikacie, chyba że coś będzie podobnego. Bo euforia zostanie, euforia, ona nie jest najlepsza, też nie jest najgorsza, jest po prostu średnia, ale też w tym roku i w zeszłym roku nas nie zawiodła, więc również zostanie, bo nie potrzebuje jakieś 35 ton tego zboża pszenicy, żeby, no nie wiem, może w tym roku będzie trochę mniej tej pszenicy, nie wiem, może więcej rzepaku, ponieważ tak to wychodzi, że co roku, czyli co 3 lata jest zmiana identyczna, więc te same pola co roku idą pod rzepak, te same pod pszenicę, tak. Ten system takiego zmianowania sprawdza się, ponieważ no na razie pomimo niesprzyjających warunków suszy i innych tam, no jednak no coś tam zbieramy, tak. Czasem zdarzały się lata, że nic nie zbieraliśmy, ale to była i wyłącznie wina odmian, wprowadzenia łanu i wszystkiego. No już teraz nie możemy sobie pozwolić na Niedopilnowanie czegoś, ponieważ no to już jest naprawdę, staramy się być coraz z roku na rok coraz lepsi, mądrzejsi. Ale to mówię, to pogadamy jeszcze sobie za jakiś czas. No tak pewnie Zenka lepiej lubicie słuchać niż mnie, więc my teraz, no mówię, robimy dalej swoje. Dalej swoje, mamy 8 minut, jeszcze coś tam powiemy. Presa, no już wymaga naprawy. Już powiem wam, łańcuchy, przede wszystkim łańcuchy. Nie ma tutaj za rok, no trochę pracy będzie nam zajmowała zimą. Ale robi jednak świetne baloty. Zobaczcie, jest zrobiony prawie 300 balotów i wszystkie się udały. Wszystkie się udały. Chyba dobrze, dobry wynik. Chyba dobry. Na prawie 12-letnią prasę. Dobra, to poczekajcie, za moment będziemy rozmawiać. No tam w oddali jest Johna Deere. Pierwsza przyczepa jeszcze przed 12.
No na silos normalnie?
No, na silos.
Ty mówiłeś. To na silos normalnie idzie. Na silos. A jakiś obiad mam wam przywieźć? Już po obiedzie, po pierożkach wspaniałych.
O, pierogi mieli rodzice. A ja zaraz będę miał obiad, przywiezie mi prywatnie moja żona z dziećmi. Poprosiłem, żeby nie jedli w domu, to zjemy razem w samochodzie. Bo na zewnątrz to troszeczkę pali. Jest tak nieprzyjemnie. Przed 12 pierwsza przyczepa. I w ogóle chciałem wam coś sprostować, bo wczoraj napisałem, ile W540 zbiorniku miało. Z tym, że nie dopowiedziałem, że wszystkie zbiorniki były sypywane w locie, tak? Więc tak naprawdę zdarza się jeden, może dwa, ale tak no, ile, że się tam zatrzyma i wysypie. Ale no nie trudno jest zaznaczyć, który to jest zbiornik. Tak naprawdę nie wiem, ile się do końca mieści w tych zbiorniku. Ale jeżeli wydajność była 5 ton, no to mieściło się 5,5 tony. A jeżeli jest wydajność 7 ton w locie, oczywiście, to się mieściło 6,7 ton. Wysypywał na przyczepę, więc no to mówię. Gdy będzie możliwość na mniejszym polu, bo tych zbiorników wczoraj było 27, ciężko było znaleźć ten zbiornik, gdzie on stał. A już Już w ścieżce, bo mój ojciec ma problem w ogóle z GPS-em, ale to nieumiejętnie podchodzi do jego obsługi. Nie wiem, co on tam robi, ale słuchajcie, no zdarzają się linie przesunięć ścieżek, prawda? No i tam czasem mi się zdarza 300 centymetrów. Ja dzisiaj wszedłem po niego, a u niego 1400 centymetrów. Mówię, ja cię kręcę. Mówię, co on robi? Nie jeżdżę z nim, nie wiem, co on takiego źle robi. No mówię, jak ustawisz raz linię prostą, tak się jej trzyma, a już coś tam pstryka. Kuba mu najprawdopodobniej to źle od początku zaczął tłumaczyć. No i pewne nawyki nabył głupie, które... Przecież jak jest linia prosta, to ta linia prosta, ona jest rzeczą świętą. I ona w tych przynajmniej w naszych przypadkach jest to bezpłatny sygnał. I ona się tylko i wyłącznie przestawia, jeżeli pole ma więcej jak kilometr długości, antena trafi na drzewo, ale zaraz wróci, albo przyjedzie na drugi dzień, albo zgasi maszynę. Czasem potrafią się przesunąć o parę centymetrów, a on praktycznie często to koryguje tą linię, nie wiem czemu. On mi też nie umie powiedzieć. Pstryka, pstryka i to tak później wychodzi. Las. Oglądaliście Las Krzyży? A tu mamy las balotów. No, jak się uda, to będzie na jednym polu 500 balotów, nawet więcej. Czemu się tak jaram tą słomą? Bo wiecie, ta słoma, ona dłuższa, ona się lepiej balotuje, to już ten, ale lepiej się rozściela. Jak ta pokruszona, tam drobniejsza. Ciężko się ją tam później, to fajnie byłoby karmić taką słomą, ale nieważne, tutaj były dziki. Chociaż szczerze mówiąc nie szacujemy w tym roku, ponieważ jakoś aż takich strat nie mamy dzięki pilnowaniu i grodzeniu, jakie żeśmy poczynili, co straciłem tylu znajomych, bo stwierdzili, że jestem za bogaty, bo grodzę. No właśnie, takie, nie będę już wspominał, całe szczęście, że się uwolniłem od tych ludzi. No ale tak było, że jeżeli coś zrobisz dla swojego pola, dla to, żeby to cię powyzywają, że jesteś bogaty, a ja po prostu jestem za biedny, żeby dzielić się z nimi zwierzyną, a jeszcze się nie zdarzyło, żeby koło łowieckie zapłaciło mi tyle, ile faktycznie mi się należy. Jakbyśmy się nie pokłócili, to i tak Zawsze były problemy, nigdy nie. Tak naprawdę odkąd mamy płoty, mamy plon. Fakt, że to nie jest w 100% ochrona przed zwierzyną, ale przynajmniej miejsca są się troszeczkę, one sobie wybierają miejsca, które my zaraz łatamy. Zwierzyny jest o wiele mniej, a jak jest, to na tyle jesteśmy już z tymi myśliwymi dogadani, że pomagają nam troszeczkę z płoszeniem, czy tam z... Sobie tak pomyślałem, że ci, co nie macie bydła, oczywiście macie też gospodarstwa, też macie pracy dużo, ale chodzi mi o to, że no myśmy zaczęli baloty już od 20 maja i powiem wam, że bez przerwy do tej chwili nie, no pierwszy raz się takie coś zdarzyło. W sumie wszystkie niedziele, oczywiście oprócz obory, mieliśmy wolne, ale wszystkie dni praktycznie wykorzystywane. Jeżeli padało, bo padało czerwiec, lipiec, no to żeśmy baloty zbierali, a jak nie padało, to je robiliśmy. I tak naprawdę no już ja przynajmniej po sobie czuję już zmęczenie i taką ironię troszeczkę. Wszystko mnie zaczyna denerwować. Miejmy nadzieję, że żniwa pójdą bardzo szybko i do siewu rzepaku przygotujemy się starannie. Nie będzie na zasadzie to takiej, no, że szybko, szybko, jeszcze nie pokoszona, a tu rzepak trzeba kosić, ten, siać. Bo rzepak my zawsze nawozimy obornikiem naszym, więc tego trochę jest. No to no takie można powiedzieć troszeczkę życia, no. No teraz mamy niedzielę pracującą właśnie, no bo to jest, żniwa to jak ostry dyżur w szpitalu. Co by nie było, wszystko jest skupione, żeby każdą chwilę wykorzystać, żeby zebrać ten, no przecież cały rok na to pracujemy, dajcie spokój, no to właśnie to jest dziwne w tym rolnictwie, że to co robimy, musimy później z tego żyć, musimy to zebrać. Dobrze, że ktoś wymyślił te dopłaty, ponieważ na jakieś pieniądze w tym czasie przychodzą. Pamiętam, jak było nam ciężko, jeżeli z mleka mleko było słabe i cenie, to wyżyć tak od lipca do następnego lipca kolejnego roku. Nie było magazynów, trzeba było wszystko sprzedać, żeby maszyny pochować na zimę, więc wszystko się sprzedawało. Tak naprawdę Łapało się cenę, pamiętam jeszcze jak dziś, jak stało się w kolejce nawet 2 dni. Wielu pewnie jeszcze nie pamięta skupów interwencyjnych, jakie były prowadzone. Można było dostać lepszą cenę, ale wystać trzeba było też swoje. No i oczywiście zboże musiało mieć swoje parametry. Czy jest teraz lepiej, czy gorzej? No na pewno cieszy mnie to, że nie mamy problemu ze sprzedażą tak jak kiedyś. To trzeba było jechać, stać w tym skupie. Cieszy mnie to, że mamy takie silosy, halę i drugą halę. Mamy gdzie trzymać co najmniej do listopada. A jeżeli pozbędziemy się silosów, to możemy przez całą zimę w silosach przetrzymać. Nic się nie stanie, nic się nie wydarzy. Naprawdę współczuję rolnikom, co nie mają właśnie możliwości magazynowania swoich tych i widzę czasem też muszą też postać swoje. Dobra, ja czekam na żonę, powinna zaraz być. Może będzie coś chciała powiedzieć. Może nic nie. Dobra. To do następnego części odcinka. No tam w oddali jest moja rodzina, żona z dziećmi, przywieźli mi coś do jedzenia. Tam jest kolejna przyczepa, się ładuje. To są chyba moje ostatnie baloty, bo zaraz Kuba wraca do obory, ja będę odwoził teraz zboże. Ogólnie jestem przerażony traktorem, ponieważ zrobiłem wszystko i on się dalej grzeje. Jest 29,5 stopnia w cieniu. Nie jest to aż strasznie upalnie. Wydaje mi się, że to nie jest tylko wyłącznie sprawa chłodnicy. No może trzeba będzie zobaczyć, bo to jest, no zaczyna to być niebezpieczne. No po prostu, no jeszcze gorzej jak wczoraj, o. Pomimo tego, że była czyszczona chłodnica, nic to nie dało. A i znowu tam coś z tym GPS-em ma dziadzio. No w sumie zbliżamy się już do końca tego odcinka z moim udziałem. Wiem, że takie odcinki się niewiele sprzedają, jak się mówi, lepiej jakby muzyczka leciała, ale no ja robię chyba po to, żeby pokazać moje życie. Życie rolnika, z którym się musi z... Zobaczcie, mam klimatyzację, mi jest chłodno, a traktorowi coś dolega, no. Pytałem się żony, czy jest ciepło, bo mówi, że jest ciepło, że jest gorąco, że jest duszno. Zbierają się chmury, co może faktycznie skutkować, że pogoda się sprawdzi. Chociaż teraz te nasze aplikacje niezawodne jednak pokazują, zaraz zobaczymy. Ja korzystam z takiej aplikacji. Nie wiem, czy widać. Czyściutko, dziś nie ma. Jutro coś się pokazuje, ale najbardziej wiarygodniejsza jest... Zaraz, gdzie ja ją mam? O, Meteo. I to są słupki, no według tej Meteo dzisiaj ma popadać jakieś tam drobne burza, więc zobaczymy, co się sprawdzi.
No, akurat balot się zrobi i jedziemy coś zjeść. Dobra, może coś będzie chciała żona powiedzieć. Zobaczymy. Dobra, idziemy do żony, do dzieci. Zostawiam traktor na razie na wolnych obrotach, bo jest za wysoka temperatura, żeby go gasić. Zawsze o tym pamiętajcie. Zobaczymy, co ona mi tam zrobiła. O Jezu, jak gorąco. O! O! Ja się nie dziwię, że jest tak mu... Co tam? Co tam, łobuziaki?
Tato, pizza.
Pizza jest?
Akurat.
Chcecie coś powiedzieć do kamery?
Tak.
Cześć, przywitaj się z Cerbolku.
To ja Zosia.
Cześć. A to Stasiu. Dobra, jedzcie, ja już idę do was. Ale faktycznie gorąco jest. Chcesz coś powiedzieć?
Nie, nie chcę.
Nic nie chcesz powiedzieć? Ale żeś narobiła tej pizzy?
Proszę, masz obiad.
Widzowie się pytali ostatnio, skąd ja taką żonę mam.
Ze Święciechowa.
Aha, tam z wioski to ja wiem. Dobra.
Ale widzowie.
To słuchajcie, ja idę jeść i tyle z mojego udziału. Zenek odbiera komórkę, kamerę. Także trzymajcie się, cześć.